Siemanko, jestem Julek Brawl Stars i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną mój brat Kuba.
Fortnite, Brawl Stars, Minecraft.
No dokładnie, macie jego kanał już zareklamowany, proszę.
Eee, a ty nie powinieneś zmienić na YouTubie? O właśnie, Julek ma dla was Brawlbox. Ja otworzę u Julka Brawlboxa, Julek dla was otworzy chyba Big Boxa, prawda?
No tak, dokładnie.
Czyli ja teraz otwieram.
Otwieraj.
Ajajaj.
Ale jaki bonus?
Og.
Klejnoty. Przyda się.
Spoko.
Uwaga, możecie pisać już mity w komentarzach, bo niedługo zamierzamy rozpocząć serię z pogromców mitów.
Mm, masz Big Boxa.
Nie chcę. Więc radzę wam pff, pisać mity.
A ja obiecałeś widzom, że, kupi, że kupisz Big Box.
Za pięć łapek w górę kupuję Big Boxa. Zobaczymy, czy to się uda. No, gramy.
Albo kupi Mega Boxa, jak będzie promocja oczywiście.
No, uda się.
I mam do ciebie pytanie.
Za pięć łapek w górę montuję kolejny film.
No ale przetnij, może zatrzymaj na razie.
Nie, graj.
A co to są te P S-y?
Kuba, graj, nie gadaj.
Właśnie, u Citroxa było coś takiego, że jak Piper ma no, to,
To Power Cubesów.
to zadaje jeden H P na daleko.
No, no. Oj, pocisnąłem, dawaj bij. Wypadnę.
Spoko. No.
Czekaj. Ja ją wepchnę tam.
Biednie tam.
Kurde, nie trafiłem, ale ona i tak tam dednie.
O nie. Uff, dobrze, że przeżyłeś. Ej, weź tam tego cuba.
Ty tam, ty potem ty sobie wejdziesz, bo ty będziesz miał tarczę, nie?
Nie, ale się boję.
Nie, będziesz miał tarczę.
Idź po tamtego cuba.
Po którego?
Tego, którego ci teraz Nita zabrała.
Tam był jeszcze jeden. Bij go, biją. Biją. Przyszło pod ciebie. Pięć, dobrze. Idę po te dwa cubesy.
O, biorę ją. O kurde, dostałem, ale były, dostałem trzysta.
Nie, nie bierzesz. Trzy tysiące.
No. O Jezus, jakie były. Co?
Ale też były dostałem. Dobra.
A mam pomysł, może ja będę ginąć w strefie, a ty będziesz brać moje kluby.
Nie, bez to.
To jest dobry pomysł. Uciekaj.
O kurde, tam snajperka.
Odradzam się.
Klep. Dobrze. Dostanie?
Kurde, znowu.
Kurde.
Dawaj, masz ją.
Nie mam jej.
Masz.
Dobra, mam ją.
Daj, bebo.
Jest!
Jest!
Dobra, win. Jak widzicie, zajęliśmy pierwsze miejsce.
A ja zaraz wbiję na Piper szesnastą.
Mm, spoczko.
O, mam jeszcze tylko jeden win i mam trzy, równe cztery tysiące dziewięćset i jeszcze sto i mam megaboxa.
Pokażę wam tylko profil Kuby. Oto jest jego profil. Ma Spike'a, bo takie szczęście, że to masakra.
Jak się jarałem wtedy.
Ja, jak widzicie, nie mam żadnej legendy. Najbardziej bym chciał chyba Sandy odblokować.
A ja bym chciał jeszcze Kruka i Sandy.
Mm.
Dawaj.
Wezmę sobie szelkę.
Shelly na pewno.
Aha.
Dużo pucharków.
Nie boję się. Robię to dla widzów.
A właśnie. A pomożesz mi wbić na El Primo dziewiętnastą?
Mm, postaram się.
Albo możemy zrobić jeszcze tak, że zamienimy się telefonami i Julek u mnie wbije z dziewiętnastą, dwudziestą rangę na El Primo.
Mm. A, no to zrobimy odcinku twoim już.
Idę na Shelly. Mam ją.
Nie masz. Ja się jeszcze to kupię Piperka. Rico! O Jezu, tutaj to ktoś jeszcze jest Piper. Ale w kanapce byliśmy.
Kurde. Sorry, Julek.
Spoko.
Ile straciłeś?
Sześć.
Może nie graj Shelly.
Poczekaj. Spoko, odrobię sobie. Bitowcem zagram.
A ja zagram jeszcze. Może teraz mi wbijesz na El Primo.
Na twoim odcinku to zrobię. Już ty masz dziewiętnastą rangę.
A ja chcę dwudziestą.
Ty powiedziałeś, żebym ci wbił dziewiętnastą.
No to ja nie wiem. I dzisiaj nawet robiliśmy wojnę na poduchy.
Tak, tak. Zrobimy jeszcze z dwie gierki i będziemy kończyli powoli.
Jeszcze mam trochę.
Wolę skończyć szybciej.
Dobra, tam masz skrzynkę.
Widzę. Spoko.
Wezmę. O nie, Jean. Jean. Kurde, dedłem.
Od y, Barleya.
Dobrze.
Zacenzuruję to.
Oni... Ej, tamten gościu miał M ten. Miał Star Powera na broku. Nie. A to był nie fart, prawda? Może kiedyś tam się... Na... U mnie na odcinku chyba też się pojawi taki odcinek, jak bijam na kolce. To otwieram.
Otwieramy Brawl Boxa.
Takie Sandy, ale byś się jarał.
Ostatnia gierka w tym odcinku.
Chyba jeszcze będzie jedna gierka.
Zobaczymy.
Jeżeli się wyrobimy.
Jeżeli zrobimy tę grę szybko, to będzie jeszcze jedna gierka.
O, o, Piper. Dobrze.
O kurde, ja, zd- ja zdedłem.
Ja biorę go.
Nie bierz go, bo on cię zabije. Poczekaj.
Dobra.
Ja sobie zbiorę.
Ale na farcie mi się udało, prawda?
No, na farcie. Jeszcze jakim? O, Crow. E, Brock padł. Tu jest Crow. Dobra, uciekł. A, pan! Tutaj stawiam swoje działko.
Uciekać. Weź go.
Nie wezmę go.
To już nam nie idzie.
To zagramy jeszcze jedną gierkę.
A chyba... Nie, poczekaj.
Specjalnie dla was.
Ja chyba zagram dzisiaj teraz Jessicą. Jessica. Jeżeli mówicie, że... I napiszcie w komentarzu, czy Jessie jest głupia na wielką grę, na przykład, no, że jest wielkim zadymiarzem.
Tak, Jessie jest bardzo denerwująca, gdy jest wielkim zadymiarzem.
Ja się dzisiaj o tym przekonałem.
Też. Dzisiaj tak się zirytowałem, że to masakra była.
Mamy pięć albo i nawet sześć. Dobra, Frank.
I pam. Frank! Pam! Jest!
Tak, jaki fart, dobrze, że moja.
<laughs> Dobra, to będziemy już kończyli ten odcinek. Ja się z wami żegnam.